Dzień dobry moi drodzy, siódmego grudnia, dzisiaj już zdecydowanie jest lepszy dzień, lepszy humor. Nawet wygrzebałam, słuchajcie, z szafy taką e, świąteczną koszulę. Wczoraj w ogóle w Mikołajki miałam na sobie sweter, który mi przyszedł z Vinted, ten taki beżowy. On miał bardzo fajny skład, czterdzieści pięć procent wełny chyba owczej i dziesięć procent z merynosów, coś takiego. Bardzo fajny skład. Mam w kolejce jeszcze jeden, ale dzisiaj ubrałam się tak lżej, bo będziemy jechać do Warszawy, do szpitala odebrać wyniki, umówić się na kontrolę i przy okazji chyba zahaczymy sobie o Janki, bo Kamil chciał przymierzyć jakieś tam buty. Z racji tego, że będziemy w pomieszczeniach, gdzie będzie pewnie cieplej, no to ubrałam się dzisiaj trochę lżej. Narzucę na to tylko kurtkę, żeby wiecie, się potem po centrum handlowym tam nie zgrzać. Mam tutaj kawusię w świątecznym kubku. No i słuchajcie, mam też siódemkę z kalendarza od Pauli, więc otwieramy. Cała w ogóle paczka pachnie przepięknie. Paula wrzuciła do niej e, suszone pomarańcze i nawet, słuchajcie, wizualnie i zapachowo jest perfekto. Książka! Jejku, jaka ładna! Magia grudniowej nocy. Gabriela Gargaś. No ślicznie wygląda. Następna u mnie będzie w kolejce. Siódemka, czyli długie wieczory sprzyjają czytaniu. Bardzo chętnie sobie dzisiaj wieczorem poczytam, jak już wszystkie te sprawy załatwimy, które mamy załatwić. Wczoraj właściwie zaczęłam czytać nową książkę. W ogóle poopowiadam Wam wieczorem o książkach, które przeczytałam, bo przeczytałam ostatnio dwie książki. Zaczęłam trzecią, no i teraz mam w kolejce czwartą. Dobra, jedziemy z kalendarzami The Body Shop i mamy tutaj coś dużego dzisiaj, słuchajcie. O kurczę, to chyba jakieś mydełko. W tym moim ulubionym zapachu. To nie jest zwykłe mydełko, to jest mydełko do ciała i do twarzy. Ono też się będzie nadawać pod prysznic. Super. I to jest, słuchajcie, chyba mój ulubiony zapach z wszystkich, który wydaje mi się, że jest cały rok. I pachnie jak taki e, świeżo wyciskany, słodziutki sok pomarańczowy z taką słodziutką nutą. No, przepięknie. Jako że właśnie piję kawkę, to do kawki chętnie sobie zjem czekoladkę. Jest siódemka. Jednak na nas czekała. Mamy czerwonego cukiera z Przychodzę do Was z nowościami, bo przyszło mi zamówienie. Mówiłam Wam ostatnio, że poszukiwałam tych moich błyszczyków w różnych kolorach i mam je. Dzisiaj postaram się Wam pokazać. Pierwszą rzeczą jest bronzer w kremie. Pierwsza moja styczność z takim produktem w kremie. Jak już czegoś używałam, to raczej właśnie w płynie. W takiej formie jeszcze go nie miałam. Jak widzicie, ja już wczoraj trochę go już potestowałam. Bronzer z Lovely, z tej samej serii, z której mam błyszczyki, czyli z tej czekoladowo-kremowej Creamy Pudding. Kolor to jest jeden i to jest taki kolor, którym zrobicie sobie kontur. On jest moim zdaniem dosyć neutralny. No i pachnie jak budyń czekoladowy. Przepięknie. Spróbujemy go sobie nałożyć gąbeczką.
O kurczę, to jest coś chłodniejszego niż ja używam na co dzień. Ja raczej właśnie stawiam na takie bardziej ciepłe bronzery. Ale kurde, zobaczcie, ja mam kości policzkowe. Można sobie na pewno tym fajnie modelować i bardzo ładnie się blenduje z podkładem. No przez to, że się wklepuje gąbeczką, to można fajnie sobie to aplikować. No powiem Wam, że dawno już nie miałam takich wyrysowanych kości policzkowych. Niech tak dzisiaj będzie zatem. Wrócę do Was z eyelinerem i z pomadką. On też jest z Lovely, z tej serii czekoladowej. Właściwie powinnam Wam pokazać tak. Zobaczcie na ten przepiękny brokatowy, brązowy kolor. Chai latte. Jest w takim pędzelku, który ja lubię. Czyli właśnie w pędzelku, a nie w jakiejś gąbeczce czy w jakimś plastikowym aplikatorze. No i widzę, że to będzie taki delikatny, iskrzący efekt. Kurczę, nie wiem, czy on nie wygląda trochę jakby był dziurawy przez to, że jest taki metaliczny. Damy mu trochę podeschnąć. Jednak widzę, słuchajcie, że on zastyga, więc ja sobie dorysuję na tym drugim oku już tylko w tym miejscu, w którym mam jakieś tam, widzę, dziury. I jak zastygnie, to już te dziury znikają, bo to po prostu się odbijało światło. Robię rzęsy i wracam do Was. Mam tutaj Milky Chocolate Lip Gloss i tym razem jest to numer dwa. Ten średni kolor, on bardziej wpada w taki brąz. Zamówiłam sobie jeszcze dwie konturówki z Lovely, żeby je przetestować, ale wydaje mi się, że to już nie jest ta wersja czekoladowo-kremowo-mleczna, tylko to jest po prostu chyba ich już standardowa oferta. Z tego, co ja tu widzę, to do tego błyszczyka chyba jednak najbardziej będzie pasowała moja stara konturówka, czyli ta z Glam Shopu. Chcę Wam pokazać, jak wygląda właśnie ta dwójeczka. Pieski sobie biegają za oknem w śniegu. Kontur ust jest zrobiony i teraz testujemy dwójeczkę. Pachnie tak samo pięknie jak jedynka. A, śliczny kolor. Piękne to jest. Kolejny kolorek, który skradł moje serce. Trochę taki e, bardziej wpadający w brąz niż w róż. Jedynka była trochę bardziej różowa. Nadal jest to kolor naturalny, nic takiego, co sprawi, że będziecie wyglądać jakoś trupio. Jest to taki kolor, wydaje mi się, półtransparentny, bez drobin, z taflą. No super, bardzo mi się podoba. Jest coś takiego mm, z mlecznej czekolady w tym odcieniu.
Jest godzina już dwudziesta trzecia. Matko Boska, jak ten czas zleciał. Byliśmy w Warszawie, ale już nie zdążyliśmy pojechać do Janek, bo Kamanek miał spotkanie. Umówiłam się na wizytę kontrolną. Kamanek wrócił do domu, a mnie podrzucił jeszcze do mamy. Tak jak widzieliście, napiłam się u mamy kawki. Byłyśmy też na spacerze. Koło dwudziestej wróciłam do domu i siadłam, słuchajcie, od razu do montażu. W ogóle mama e, kupiła sobie chyba w zeszłym roku sweter w Pepco. Przymierzyła go, słuchajcie, i nie za bardzo on się jej podobał. Przymierzyłam go i e, stwierdziła, że on na mnie wygląda lepiej i mi podarowała. Ma bardzo uroczy wzór. Także super, mam jeden więcej sweter świąteczny do kolekcji. W końcu będę miała coś innego na te vlogi, bo w kółko chodzę w tym samym. Ale rano mówiłam Wam jeszcze o tym, że pokażę Wam e, moje książki, które teraz czytam. Na pierwszy ogień zaczniemy od czegoś może mniej świątecznego. Zaczęłam ją czytać w listopadzie. To jest ostatnia prawdziwa singielka Lauren Ho. Taka powieść w stylu Bridget Jones, tylko w wersji azjatyckiej. Rzecz dzieje się w Singapurze. Poznajemy Andrę, która jest aspirującą prawniczką, w zasadzie prawniczką, która chce zostać partnerką. Rywalizuje ze swoim kolegą z pracy. Po drodze ma jakieś tam miłosne zawirowania. Są tutaj też oczekiwania rodziny, żeby Andrea już założyła rodzinę. Bardzo przyjemnie się to czytało, bardzo lekko. Humor pisarki bardzo mi podpasował. Powiem Wam, że parę razy zaśmiałam się na głos. Może ta fabuła nie była jakaś niezwykła, książka zakończyła się dosyć przewidywalnie. Fajnie się było oderwać i po prostu pośmiać. Kolejną książką, którą zaczęłam już w grudniu, to jest Kristin Hannah, Wyśnione szczęście, i ta książka zapowiadała się super. Pierwszego dnia, jak do niej przysiadłam, to chyba od razu przeczytałam sto stron. Poznajemy tutaj Joy, która jest na życiowym rozdrożu. Dowiedziała się, że jej mąż zdradza ją z jej własną siostrą. I pewnego razu wsiada do przypadkowego samolotu, do przypadkowej całkowicie miejscowości, która tylko spodobała jej się z nazwy. Wsiada do samolotu z destynacją Hope. No i dzieje się lotnicza katastrofa. Samolot musi lądować awaryjnie. Do tego właśnie momentu, jak ona się dowiaduje o tej zdradzie, wsiada do tego samolotu, wszystko się super dynamicznie toczy, a potem w środku książki ta fabuła zaczyna się trochę ciągnąć, trochę też tam się zaczyna wkradać jakichś takich nadprzyrodzonych zdarzeń, trochę jakby takiej magii, co nie za bardzo mi się trzyma kupy. Tutaj szczerze Wam powiem. Może jak ja bym się nastawiła, że będę czytać książkę właśnie z takim, z taką jakąś magiczną nutą, to byłabym jakoś, no nie wiem, byłabym jakoś lepiej do tego nastawiona. Chociaż powiem Wam, że jakbym chciała czytać sobie książkę fantasy, to wzięłabym sobie po prostu książkę fantasy. Chociaż powiem Wam, że Musso też tak pisze, że wplata jakieś tam magiczne elementy, ale ja z góry wiem, że mogę się spodziewać potem pisarzu tego. A jeżeli chodzi o Kristin Hannah, to ja naprawdę ją lubię.
E, I lubię w jej książkach to, że one są takie prawdziwe, poruszające i nie omijają takich właśnie życiowych problemów. Dlatego mi trochę to się nie klei, że na końcu po prostu e, jakby ktoś wyciągnął magiczną różdżkę. No i wiecie, no i to wszystko jakoś tak zaczarował. No wolałabym, żeby ta książka była bardziej przyklejona do realiów, bardziej rzeczywista. Chyba wtedy po prostu podobałaby mi się trochę bardziej. Kolejna książka o tematyce świątecznej to jest Natalia Sońska, Garść pierników, szczypta miłości. Tą książkę zaczęłam chyba czytać wczoraj i przeczytałam czterdzieści dwie strony jak na razie, więc niedużo. Opowiem Wam o niej więcej, jak już w nią trochę wsiąknę. Zaraz właśnie sobie będę ją czytać. Urzekła mnie oczywiście okładka, ale okładka, słuchajcie, to nie jest wszystko. Pewnie w następnych filmach Wam powiem, czy mi się ta książka podobała. No i tutaj, tak jak Wam pokazywałam, e, dzisiaj odpakowałam w moim kalendarzu od Pauli taką książeczkę, której też jestem ciekawa, więc jak tylko skończę tom, no to wlatuje ta nowa. Dzień dobry moi drodzy, witam Was z mojego kącika pielęgnacyjnego. Dzisiaj był e, dzień mycia głowy e, i ja, słuchajcie, zrobiłam już początki porannej pielęgnacji. Najpierw wjechał ten tonik Good Skin Glow Boost z Bielendy. To jest tonik lekko złuszczający, tu jest dwa procent kwasu glikolowego, witamina C. Potem na cerę wjechała trehaloza z Nacomi Next Level. Bardzo, bardzo lubię ten produkt. On mi się, słuchajcie, fajnie sprawdza, jak mam skórę przesuszoną. Wczoraj długo byłam wystawiona na zimno, więc dzisiaj takie nawilżenie. Czekam, aż mi się to wszystko wchłonie i będę nakładać dalszą pielęgnację. O, i jeszcze pod oczy nałożyłam oczywiście moje niezawodne serum z Basic Lab z dziesięcioprocentowym peptydem. No i słuchajcie, jeśli chodzi o krem pod oczy, to ten już wyrzucam, bo on zaczął nieładnie pachnieć. Fajny, przyjemny produkt w ślicznym pudełeczku, dosyć tłusty, ja go używałam na noc. A teraz słuchajcie, przerzuciłam się na coś, co miałam po prostu w kolejce. Nie krem, a żel pod oczy. Floslek ze świetlikiem i rumiankiem. I słuchajcie, tego żelu używała od lat już moja mama. To był, słuchajcie, pierwszy krem pod oczy, który też używałam. I ja pamiętam, że go jej podbierałam, bo ja zawsze miałam problem z zasinieniami, a ten świetlik troszeczkę właśnie na te sińce pod oczami pomagał. On się fajnie wchłania. Kolejne denko A A, aloesowa pianka do mycia twarzy i powiem Wam, że no to był super produkt. Nie dość, że ta pompka była ekstra, wystarczyły dwa, trzy psiknięcia i już miałyście na rękach pełno piany. Niekiedy trzeba się namachać z tymi aplikatorami i one dozują jakoś dziwnie ten produkt. Tak tutaj dozowanie było naprawdę super, pianka była delikatna, spełniała super swoją rolę, nie podrażniała, buzia nie była po niej spięta, ekstra. Także idzie do denka, jeżeli macie ochotę sobie kupić jakąś piankę, to ja serdecznie mogę Wam polecić właśnie tą z A A. I został mi już tylko do nałożenia S P F. W ogóle strasznie się dzisiaj nie wyspałam i to widać. W moich oczach to zawsze tak widać. I pokażę Wam, Jak się ten krem zachowuje. Po pierwsze, nie podoba mi się to opakowanie. Kurde, ta tubka jest taka upierdliwa, ja muszę ją ściskać, żeby wyleciało tyle produktu, ile ja chcę. Też nie lubię, słuchajcie, jak potem ten produkt wygląda o tak na półce. No ale już trudno. Kupiłam sobie już w zapasie mój ukochany, który znalazłam na eZebrze w promocji, ten z Nivea, który Wam ostatnio polecałam, jak wyrzucałam właśnie, jak zastępowałam właśnie ten obecny. Zobaczcie, zobaczcie na to. Ten krem niestety, ale trochę bieli. Trochę muszę też tą skórę ciągnąć, bo jest dosyć tępy. Lepiej jest zdecydowanie, jak mam pod spodem jakieś serum. Ale niestety jak mam coś pod spodem, coś bardziej nawilżającego, on nieraz mi się zbiera. No duży minus, duży minus, bo jakbym chciała coś bardziej nawilżającego, jakiś krem nałożyć pod spód, no to ja nie wiem, jakby to wyglądało z makijażem. Pamiętam, że jednego dnia tak zrobiłam i nie nosiłam makijażu i e, zauważyłam, że po prostu miałam takie białe ślady na buzi, że on mi się zaczął zbierać. To nawet nie w żadnych zmarszczkach ani nic, tylko po prostu w randomowych miejscach na buzi. Ja go też nakładam na oczy. To jest jego plus, że on w oczy nie szczypie. Tyle z porannej pielęgnacji. Siadam do kompa, bo taryfa ulgowa się trochę kończy i robię już w pracy coraz więcej, więc słuchajcie, do pracy, rodacy. Jestem sporo do tyłu z tym kalendarzem z herbatkami, na którym ja się zatrzymałam na szóstce, a dzisiaj już mamy ósmy. Herbata zielona pigwa z cytrusami, herbata zielona malinowa, herbata biała, winogrona z morelem. Ja sobie wezmę pigwa z cytrusami, mam ochotę. Oczywiście świąteczny kubek i jeszcze sobie tutaj dosypię trochę imbiru. I jeszcze mamy takie. A dzisiaj pigwa z cytryną. Otwieramy e, ósemkę z kalendarza od Pauli. Jako że mamy ósmego grudnia, mamy tutaj maseczkę i jakąś taką glinkową z taką śliczną grafiką. Piątek, piąteczek, piątek, to może maseczka. A przy okazji powiedz, jakie kosmetyki poleciłabyś przyjaciółce? Czyli dzisiaj wieczorem robimy sobie jakieś mini spa. Właściwie to się fajnie składa, bo mam dzisiaj ochotę właśnie na takie jakieś wieczorne zadbanie o siebie. Ósemka z kalendarza The Body Shop. Jakaś większa paczuszka. O, jakieś masełko. Mango. W takim mniejszym opakowaniu o zapachu mango. Uuu, jak pachnie. Na pewno będzie w użyciu. Masz kamaniek, bo słyszałam, że się trochę obijasz i nie otwierasz okienek. Siódemka i ósemka.
Mm, szóstki.
Szóstka już otworzyłeś tu.
Body lotion.
Czyli balsam. A ósemka? Naklejka.
Nie, pod, podstawka pod do piwka chyba.
Chyba tak, do takiej szklanki smukłej. Wkładka do piwa. Co za piwny kalendarz. A jeszcze masz czekoladkę.
No właśnie chciałem powiedzieć jeszcze, o.
A ja jeszcze mam kosmetyczny. Może dzisiaj otworzę, bo ten kosmetyczny ma mniej okienek, ale będę go otwierać co dwa trzy dni, myślę. O, ja też mam przecież czekoladkę. Ósemkę tu.
No co, znowu czerwony? Wczoraj też był czerwony.
Czerwony i czerwony.
Jakaś lipa.
Lepszy niż zielony.
Nie, ale lipa, kurde. Jakoś w zeszłym roku lepiej zapamiętałam ten kalendarz. W przyszłym roku sobie kupuję jakiś inny.
Czarna gwiazdka.
Dobra. Ósemka.
O, tak od razu lepiej. To proszę wziąć jedną ciepłą.
No, no. Ja nie chcę, dziękuję, Misiu. Ja już mam swoich dużo czekoladek. Trójka. Bo dwójkę już otworzyłam, to chyba teraz trójka, tak?
Mhm.
A, bo się tak na górę otwiera. Relaksująca sól do kąpieli, ale fajnie. Fajnie. Patrz, z takim...
Ej, fajnie, fajnie ten ma.
Z takim reniferkiem. Lankusia gra na rogu.
Ej, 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 nie.
Lankusia! <laughs> Kamil mi ostatnio kupił takie ogony wyprostowane. I zobaczcie. Ktoś tutaj gra na rogu. <laughs>
I chodzi, i chodzi wszędzie i się prezentuje. Cześć, kochanie, cześć, misiu, cześć.
Ja nie mogę z tymi piechami.
Ucieka, ucieczka szybko!
<laughs> Bierze roga i spieprza. A teraz flet poprzeczny.
Ona mieczem walczy, Mięciu.
No, śmieszne jest.
To jest pies walczący mieczem.
Jeździe w spokoju zjeść.
To to taki.
No, Blania musisz jakoś wycofać.
To to taki piękny.
Nie mogła się przekręcić. Zobacz.
Tutaj też zahacza. Wszędzie zahaczasz, misiu. Nie możesz się nigdzie zmieścić, widzę, no.
<laughs>
Ja ci zaraz strajknę, nie powiem gdzie.
Ja nie mogę z tym psem, ale jest taka śmieszna. Przebrałam się w sweterek. Jest mi jednak trochę zimno i to jest ten drugi sweterek, który sobie zamówiłam z Vinted. I on jest w stu procentach z wełny, on jest zrobiony przez kogoś na drutach. Jest po prostu śliczny. Chciałam was tu postawić i powiedzieć wam, co zrobię na obiad. Na obiad, słuchajcie, jeszcze z wczoraj jest makaron po chińsku. Wczoraj ja jadłam u mamy, no i Kamanek <laughs> sobie zamówił do domu. I zamówił tyle tego jedzenia, że po prostu wczoraj na kolację nie mogłam tego przejeść. Dziubnęłam trochę makaronu, zjadłam dwie sajgonki. Zostało mi troszkę na dzisiaj, ale czy ja to zjem? To jest po prostu porcja dla wojska. Podzielę to jeszcze chyba na jedną porcję. Korzystając z tego, że jestem w łazience i mam tutaj właśnie te błyszczyki, które Wam pokazywałam i wyschnięte trochę usta, to pomyślałam, że pokażę Wam ostatni kolor, czyli trójeczkę. W całej tej serii czekoladowo-kremowo-mlecznej to jest najciemniejszy odcień błyszczyka. Czy to nie wygląda słodko? Wygląda to jak kartonik po mleku. Zapalę może światło, żeby było lepiej widać. Obrysuję do tego usta tą konturówką. Ta była właśnie w tym samym zamówieniu i to jest numerek, to jest, słuchajcie, numer siedem. Rysuję sobie usta tutaj w lusterku i wypełniamy.
Myślę, że to już jest taki look, który można sobie nawet przywdziać na wieczór. Błyszczyk, pomimo że jest półtransparentny, to jest to ciemniejszy kolor. To jest jedynka, to jest trójka. Widać, że tutaj idziemy bardziej w róż, a tutaj już bardziej bordo. Do tego sweterka fajnie, takie ciemniejsze usta do jaśniejszego sweterka. Myślę, że spoko to wygląda. Dzisiaj zrobiłam sobie jakieś takie y, niewydarzone kreski. Zrobiłam je chyba trochę za nisko, no ale trudno. Za ścianą, słuchajcie, robi mi się pranie w pralni. A zrobiłam sobie taką ogromną herbatę. Dodałam tutaj masę imbiru i cynamonu. Kropka oczywiście już kręci jakąś awanturkę. Czekam na mamę i słuchajcie, dzisiaj się umówiłyśmy na przystrajanie pierniczków. Napiekłyśmy naprawdę masę multum tych pierniczków. I słuchajcie, to był taki przepis, z których pierniczki wychodzą dosyć twarde, więc ja schowałam je do puszki. Będziemy je z tej puszki wyciągać i zobaczymy, czy one tam siedziały chyba półtora dnia w tej puszce. Zobaczymy, czy trochę zmiękły. No i będziemy się zabierać za jakieś fajne strojenie ich. Dzień dobry, moi drodzy, w sobotę. Wczoraj już, słuchajcie, padłam, bardzo źle się czułam, bolał mnie brzuch, bolała mnie głowa. Nie zrobiłam sobie tego spa, które miałam zrobić. Wstałam, zrobiłam pranie, trzeba się wziąć w garść. Ja jeszcze sobie spojrzałam na pogodę i to był błąd, bo widzę, że nadchodzi odwilż, a tak się cieszyłam z takiego ładnego grudnia. Pozostaje jedynie trzymać kciuki, żeby zima wróciła do nas na święta. Myślę, że otworzymy sobie kalendarz, żeby się trochę rozruszać. Dzisiaj mamy dziewiątego grudnia. Idę szukać takiego okienka w kalendarzu u Pauli. Zobaczcie, jakie ładne serwetki świąteczne, śliczne są. Zrób coś miłego dla ważnej ci osoby. Może wspólne wyjście na kawkę albo zaproszenie na kolację i filmy. Będziemy nad tym myśleć w drugiej części dnia, może jak trochę się rozruszam. Teraz słuchajcie, mam w głowie tylko to, żebym wróciła do łóżka. Ale są też takie dni na pewno. Coś miłego dla drugiej osoby trzeba zrobić. Może chodźmy otworzyć kalendarz z The Body Shopu, zobaczmy, co tam dzisiaj jest. O, elfy siedzą tutaj, pilnują. Jeden elfik, drugi elfik, rozłożyłam im kocyczki. Tak jak lubię najbardziej. Szukamy dziewiątki. Tu mamy coś lekkiego. O, i kremik do rąk. Mamy krem do rąk o zapachu shea. O, jak ładnie pachnie. Chociaż ja mam trochę zatkany nos. Boże, jakim, jakim jestem dzisiaj depresorem. Bardzo ładnie pachnie, tylko że ta próbeczka jest dosyć malutka. Wydaje mi się, że ten różany krem, który był ostatnio, był większy.
Właśnie wróciłam ze spacerku z Kropusią i zabrałam się za robienie koktajlu. Mamy banany, kiwi, zielone jabłko, maślankę, miarkę odżywki białkowej o smaku waniliowo-orzechowym i oczywiście to na szpinaku. Kamanek właśnie wrócił, chciałam powiedzieć z nadmorza.
Z nadmorza. Z naddworza.
Nie, Kamanek wrócił z targu, robił zakupy i pomyślałam, że y, jeśli chodzi o tą kawkę, to zrobię kawkę naszą. Kamanek, pamiętasz naszą małżeńską kawkę? Dawno nie robiliśmy.
W tych kubkach to dialogu małżeńskiego.
No, wymyśliliśmy kiedyś taką małżeńską kawkę, w sumie dawno nie piliśmy, więc dzisiaj myślę, że to będzie fajna okazja, żeby się tej kawki napić, nie będziemy nigdzie szaleć na zewnątrz, bo dzisiaj miałam Kamanek e, w kalendarzu od Pauli zadanie, żeby zrobić coś miłego dla drugiej osoby, żeby na przykład zaprosić na kawę osoby.
No to kawka. Kawka na wynos.
Ale nie chce mi się dzisiaj z domu wychodzić.
Nie, nie, no, samuraj to trochę.
Nie chce mi się dzisiaj z domu wychodzić, Kamankowi też się nie chce, Kamanek też jest zmęczony całym tygodniem pracy, on ma jeszcze ten palec, więc zrobimy sobie naszą małżeńską kawkę. <laughs> Mieliśmy taką tradycję właśnie, że piliśmy w tych kubkach, w tych kubkach do dialogu małżeńskiego. Kiedyś się dostaliśmy od Kasi i od Igora. W sumie Kamil rzadko ze mną pije kawę, bo Kamil nie lubi kawy. Kamil lubi tylko kawę Inkę. Będzie to fajna okazja, żeby właśnie siąść sobie i napić się razem. Kamanek wrócił z targu i oczywiście przywiózł zakupki, więc e, zaraz to rozpakowujemy, patrzymy, co tutaj jest. Ogórki kiszone, najlepsze. Kamanek kupuje tak dobre e, te kiszone ogórki, że ja się nimi zawsze w zimę zajadam. Tutaj mamy ziemniaczki, będę robić chyba dzisiaj zupę pieczarkową. Szczypiorek, jakąś wędlinę widzę, że Kamil kupił, kiełbaski. Tu mamy właśnie na zupę. Kreta pancio dokupił. To jest, słuchajcie, kret ze stoiska z niemiecką chemią. Bananki, zostaw, misiu, zostaw. Sporo, u nas banany idą ostatnio jak woda. Pomidorki. O, pietruszkę. Świeżutka natka. Miód! Ojejku, super. Miód wielokwiatowy już nam się kończy. Dobrze, że Kamanek pomyślał. I jeszcze mamy tutaj jabłuszka, z tego co widzę. Mamy jabłuszka. Zaraz to wszystko muszę rozparcelować i wstawiam, słuchajcie, mięso na zupę.
Dobra, mamy taką sytuację, że tutaj mam puree z dyni, tutaj mam jajka i będę się zabierać też za robienie ciasta dyniowego. Robię jakiś taki randomowy przepis, nie wiem czy wyjdzie, zobaczymy. A w garnku już ostatnie podgotowywanie zupki pieczarkowej. Wyszła przepyszna. W zasadzie to już ją wyłączam. Będziemy mieli już gotowy obiad. W tle oczywiście sobota, czyli sprzątanie. Zabieram się, słuchajcie, za ubicie jajek z cukrem. No i zobaczymy, co to wyjdzie z tego ciasta. Ciasto jest z orzechami i z rodzynkami, ale ja orzechów i rodzynek nie dodam. Chcę po prostu mieć jakieś takie fajne, aromatyczne, korzenne ciasto. Kochani, zrobiłam sobie mega tosta na kolację i właśnie go ugryzłam i zapomniałam wam pokazać. To jest moja kolacja. Trochę warzyw, tost, mandarynka, dwa plasterki szynki. Nadrabiam vlogmasy. Tutaj jak widzicie Alice Vlog Channel. Byliśmy z Kamilem na spacerze. Ja dzisiaj mam dzień bez make-upu i widzę, że coś mi tu już na bluzie wyszło. A z tego ciasta tam mi wyszedł zakalec. Myślałam, że jutro przyniosę do mamy na obiad właśnie takie fajne dyniowe ciasto, ale niestety. Znaczy może przyniosę, nie wiem czy ona będzie jadła ten zakalec. Ja zakalce lubię, nie wiem jak dajcie znać w komentarzu. Smak ciasta jest ok, tylko że właśnie wyszło naprawdę takie mokre, no i nie wyrosło.